Huncho i Kabe.
Oj, bullo.
Freezy.
Trzy SIM karty, lajka, banknot na mnie, dresy Nike'a. Odpalam egzotyk, zapłon, dotyk, Porsche Taycan. Podaj numer twojej karty, PayPal, jest zrobię nią swipe up. BBS na mnie tańczą, mordo, to znaczy, że Cartier jest.
Louis V, Cartier, Evisu na mnie, diament na ręku, tańczy sambę, robimy sos na zawołanie, Cartier jest iced out, Rolex, Batman.
Trzy SIM karty, lajka, banknot na mnie, dresy Nike'a. Odpalam egzotyk, zapłon, dotyk, Porsche Taycan. Patrzę przez nowe Cartiera szkło, ale ja dalej nie widzę nas razem.
Fajne, świeże, ale nie zakumają tego tu. Znaczy, inaczej, no nie będzie to miało full viewsów na 100%, nie? No i wjeżdża kolejny węgierek. Czyli kurwa trzymajcie teraz. <laughs> Dobra, i mi się coś stało po wczoraj, jak ja ją zobaczyłem na tej walce. Nie mogę być poważny, jak to oglądam. Krakow to robił? No to szacun. Kurwa, ale chyba im się nie chciało, bo pianino głośniejsze niż lead vocal. Ale wielkie pozdro tutaj, kurwa, dla Micha, mojego brata, łopaty, kurwa, z Kraka. Pozdro dla was, chłopcy z Kraka. Paluch Hall of Fame i... Czekaj.
Na każdym osiedlu mam galerię sław. Ala łeb, od podziemia aż po main. I nie kupisz tego kurwa żadną kwotą. Nawet jeśli miałbyś kurwa z forsą pociąg, suko.
Jestem diamentem w koronie hip-hopu, przyznają to wszyscy najwięksi artyści. Przeszedłem tyle, że młody jedyne co możesz, to przyjść i mi buty wyczyścić. Niektórzy myślą, że są tak wielkimi gwiazdami, że wokół nich wiruje ziemia. Paru w niej musiałbym kurwa zakopać, by se przypomnieli o swoich korzeniach. Ja zawsze będę wdzięczny Paluchowi, że na Made in Heaven mnie wziął na piosenkę. Paluch pokazał mnie swemu targetowi, co innym raperom było nie na rękę.
No nie, on jest pojebany, no.
Bo pokazywałem prawdę na dłoni i szybko wyrosłem im na konkurencję. Jeszcze nie było federacji freakowych, a my już dzieciaku byliśmy na fejmie. W Biblii pisali, że Judasz jest jeden, a sam znam z 20.
On całe zdania mówi na wers? No ja nie wiem, jak on to pisze. On bez kitu, kurwa, ma tak napisane, on tak pisze dobrze dla mnie do swoich. Zobaczmy, Malik Montana x Koneser, zwany Nocnym Sosą.
Noszę Tom Ford, lubię designerskie narkotyki. Karmy torbą, dwie modelki, suche jak patyki. Dla mnie normą, drip na co dzień, nie tylko klipy.
W torbie trzymam kota, nie przypierdoli się Greenpeace. Diamenty nie brokat, zapierdalam nocą, gdy śpisz. Szyki jak adwokat, żółte białka od kolizji. Chcieliby żółte papiery, a jest białko na policji. Ja i moja wtyka, zawsze chemia między nami. Zostawiłem zapach Dior nocą, będąc pierwszy w sali. W kubku trzymam jad, pełno węży za plecami. Jakbyś miał padaczkę, trzymaj język za zębami. Jakbym odwiedzał każdy lokal.
Noszę Tom Ford lub
No co, koneser w sumie tak nawija w takim stylu, a Malik dziwnie tak brzmi.
narkotyki, karmy torbą, dwie
Ale tak to mnie nie trafia ten numer chyba. Co, bo nie wiem, co sądzić? Kurwa, LeBron James. Bango balenci.
Bango balenci, let's go. Mam prawdziwy swag, to nie moda. Gła pilnują rekiny, to babe shark. Pełna chata, nie ma miejsca obok mego brata stoi dolar. Bo jak Alberto z bratem robię papier. Zioma, powiedz, jak tu nie zwariować. Głowa na ziemi, dusza poza światem. Można to nienawidzić albo kochać. Yeah. Możesz mnie nienawidzić albo kochać. Wezmę cię na noc, potem dostaniesz ghosta. Nie wstaję rano, bo nie śpię od miesiąca. Ciągle jestem offline. Buch i kolejna bomba. Ruch i kolejna torba. Please don't kill my vibe.
Wódę przepijam dzisiaj kolą i mam w dupie, co inni mi pierdolą. Możesz mówić, co zechcesz, więc pierdol farmazony i tak tego.
Było już, ale to jest banger, no. Numer do sprawdzenia kolejny ktoś wysłał? To jest banger. No nic więcej nie ma. Tych młodych wilków to nie sprawdzamy, bo już to mówiłem, o co tam chodzi. Fajny numer.